No był zwyczajny chłopiec, który się urodził w normalnej chłopskiej rodzinie. Rósł, musiał pomagać w polu, pomagać w domu. Potem jak trochę podrósł, oczywiście posłali go do wojska, bo inaczej się nie dało. I jak z tego wojska wracał do domu, to mu się gdzieś po drodze zasnęło. Zasnął w pierwszej lepszej takiej jakiejś opuszczonej chacie czy starym szałasie. I do tej szała, do tego szałasu przyszły trzy czarownice, które szukały wyjątkowego chłopaka, który tym zbójnikiem mógłby zostać, więc robiły z nim przeróżne próby, łącznie z tym, że kładły mu rozżarzony węgiel na brzuchu, ale ja, Janosik przeszedł te próby zwycięsko, w sensie takim, że czarownice uznały, że jest taki wyjątkowy, postanowiły go wtedy obdarować trzema przedmiotami, które mu w tym zbójowaniu miały pomóc. I tymi przedmiotami to była koszula, był to opasek i ciupaga.
Tak historię Janosika opowiada pani Marta Walczak Stasiowska, artystka ludowa z Zakopanego specjalizująca się w malarstwie na szkle, której wystawa poświęcona historii Janosika w ujęciu malarskim otwarta została w siedzibie Regionalnego Ośrodka Kultury w Bielsku Białej. Stworzenie cyklu o Janosiku dla artystki z Zakopanego było rodzajem powrotu do dzieciństwa.
Ponieważ tą bajkę o Janosiku opowiadał tata. Czemu mówię bajkę? Kiedy przyszedł moment, kiedy ja zaczęłam swoim dzieciom czytać bajkę, nagle zauważyłam, że ja te kartki przegra- przewracam o cztery albo pięć razy szybciej niż mój tata. Tata czytał i czytał i jak przewrócił raz kartkę, to było wszystko, więc wiecie, że te bajki za każdym razem były inaczej i zawsze coś w tych bajkach było innego, nowego.
Pani Marta Walczak Stasiowska kontynuuje artystyczne tradycje rodzinne i długie tradycje malarstwa na szkle w polskich Karpatach, którego historia sięga drugiej połowy osiemnastego wieku.
Malarstwo na szkle przyszło do Polski ze Słowacji i z Niemiec. Tam podupadały huty szkła i robotnicy, którzy tracili pracę, zaczęli malować na, odpadek, na odpadkach szyb obrazki, które no, pozwalały im przeżyć. Była to głównie tematyka, tematyka sakralna i te, te obrazy pojawiły się w chatach góralskich, w tak zwanym Świętym Kącie. I, i, i to malowanie na szkle no, rozwijało się do czasu pojawienia się oleodruków, czyli obrazów drukowanych.
Ja tutaj nie trzymałam się ani jakichś konkretnych w rzeczywistości istniejących zamków, czy, czy takich prawdziwych stroi, y, które w regionie istnieją. Chodziło mi o to, żeby to było takie ponadmiejscowe. Nie wiem, czy to jest dobre słowo. Żeby to było takie bardziej wymyślone przeze mnie niż, niż rzeczywiście jest.
Jest to trudna technika, która wymaga no, sporo cierpliwości i wiedzy, ponieważ maluje się z drugiej tafli szkła, i, a patrzy się z przodu. Te obrazy miały ten plus, że one były malowane bardzo silnymi barwami, wisiały w chatach, gdzie nie było światła, były małe okienkach, było mnóstwo dymu i one były łatwe w konserwacji, bo wystarczyło, że gospodyni przetarła szmatą ten, ten obraz z szyby i obraz był z powrotem czysty, z powrotem był czytelny.
Pani Marta Walczak-Stasiowska na szkle malowała jako dziecko i powróciła do tej sztuki po ponad trzydziestoletniej przerwie. Maluje od dziesięciu lat.
A przede wszystkim jest to forma odpoczynku od codzienności. Pracuję jako pielęgniarka, więc ciągle mam do czynienia z wielu, z wieloma hałasami, z wieloma takimi różnymi migającymi światłami, no jak to w naszym zawodzie, to tu monitor, tu pompa, no i przede wszystkim ciągle ma się kontakt z ludźmi, więc jest to taka moja forma wyciszenia i odpoczynku. Tam w pracowni jestem zupełnie sama. Tato bardzo fajnie potrafił te rzeczy opowiadać, stąd ten Janosik dla nas był taką niesamowitą wartością. W bardzo trudnych chwilach czasem wracałyśmy do tego Janosika. Jak czasem widziałyśmy, że komuś się krzywda dzieje, to zwłaszcza ja i moja siostra chciałyśmy takim Janosikiem zostać, ale to się nie da <laughs> zostać Janosikiem.